Witam się z Wami, kochani, w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jak już widzicie po tytule, dziś czytanie lustro. Dawno tego czytania na kanale u mnie nie było. Piszecie, dużo z Was pisze mi w komentarzach, że chcecie to czytanie, chcecie tą, może dla części aktualizację czytania, dla części będzie to czytanie, z którym będą mieć kontakt po raz pierwszy. Kochani, chciałabym Wam powiedzieć tutaj od razu na wstępie, iż mam drugi kanał na YouTubie. Postanowiłam rozdzielić mój kanał ten, czyli Ezo Tarot, i założyć kanał drugi, kanał Ezo Tarot Włodarczyk, Wlodarczyk tak naprawdę. Serdecznie Was zapraszam na tamten kanał, subskrybujcie, gdyż rozdzielam na ten moment ten kanał, dzielę na dwie części. To znaczy, kanał, na którym jesteście teraz, będzie kanałem typowo dla czytań na relacje, na związki, miłość, partnerstwo, tak? Horoskopy, analizy partnerskie, które wiecie, że wykonuję i najwięcej takich czytań jest u mnie na kanale. Ale mam też parę osób, które paręnaście, kilkanaście, kilkadziesiąt, które proszą mnie o czytania właśnie horoskopy typu znaki zodiaku, horoskopy dla singli, horoskopy typowo właśnie zodiakalne, tak? Podzielone na znaki zodiaku, na horoskopy dla osób, które kierują się znakami zodiaku. No tak wam, tak masło maślane mi wyszło, ale wiecie, o co chodzi. Dlatego na tamtym kanale Ezo Tarot Wlodarczyk, pisane razem, będą czytania typowo dla znaków zodiaku, horoskopy zodiakalne, czytania tarot tygodniowy, czytania, być może zrobię coś takiego jeszcze jak karta dnia. Codziennie wrzucę Wam taki short, film krótki, który będzie, w którym będę wybierała dla Was kartę dnia. Tam będą te filmy umieszczane. Tu będą czytania typu lustro, analizy partnerskie, analizy relacji między Wami, na przykład czytanie, czy ta relacja, czy Wasza relacja ma przyszłość i tak dalej, i tak dalej. Jesteście ze mną, wiecie, jakie czytania są na moim kanale. Także serdecznie Was zapraszam do subskrypcji mojego drugiego kanału. Ja w opisie zostawię Wam link do tego kanału. Kochani, teraz bez już przedłużania, bo już się rozgadałam tutaj na ten temat sporo dosyć. Czytanie, tak jak mówiłam, czytanie lustro. Pokrótce powiem Wam tak, to jest talia osoby, o której myślicie, tak? Zawsze mówię, wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli. To jest talia, która będzie pokazywała uczucia, myśli, zamiary, postrzeganie tej osoby z Twojego serca. To jest talia, która będzie postrzegała Ciebie. Żeby od razu zapobiec pytaniom typu, ale dlaczego są moje uczucia, skoro Ja wiem, co ja czuję, tak? Czasami oszukujemy sami siebie, nie dopuszczamy pewnych spraw do siebie, ale przede wszystkim takie czytanie pokazuje lustrzane odbicie naszych uczuć, uczuć naszych z osobą, o której myślimy, osobą z naszego serca. I w tym momencie też widzicie, czy karty z Wami rezonują moje, tak? Czyli w momencie, kiedy karty pokazują Twoje uczucia, Ty wiesz, czy one naprawdę pokazują Twoje uczucia, czy tak jest, czy tak stan faktyczny wygląda w Twoim życiu. Kochani, nie przedłużam, przechodzimy do czytania, na które serdecznie Was zapraszam. A więc zaczynamy, przechodzimy do czytania lustro. Karty są już przeze mnie oczyszczone, wcześniej oczyszczone. No i kochani, sprawdzamy, albo oczyszczę jeszcze raz przy Was. Dlaczego nie? Dwa razy nie zaszkodzi. Sprawdzamy, co Ty myślisz o nim, co myślisz o niej, co myślisz o tej osobie, tak? Zobaczymy, co karty tutaj pokażą. Co Ty myślisz o nim? Co Ty myślisz o nim na ten moment, tu i teraz? No jesteś bardzo osobą, nie jesteś bardzo osobą, źle mówię, widać rozczarowanie. Widać rozczarowanie przy Tobie. Karty pokazują zranienie, bolące serce, tęsknotę, nawet rozpacz bym powiedziała, nawet rozpacz i ogromny ból, jakbyście byli w potrzasku. Ja tu od razu w kartach widzę, że część z Was myśli sobie, to ostatni raz, tak? Więcej nie pozwolę tej osobie wejść do mojego życia, nie pozwolę jej wrócić do mojego życia, nie pozwolę się zranić. Dla części z Was od razu mi się pokazuje osoba spod znaku wagi i relacja romansowa mi tutaj się pokazuje, kochani. I no tak jak mówię, bardzo zranione serce, tęsknota, rozpacz nawet, no tak jak mi wychodzi, nawet rozpacz, jakbyście no były, o, słowo mi uciekło, rozczarowane. Rozczarowane całą sytuacją, rozczarowane tą relacją, mimo wszystko pełne też nadziei. Co ty o nim myślisz? No, po części brzydko bym tutaj <laughs> powiedziała, no ale jesteśmy na wizji, nie mogę, ale karta mi tu mówi, że ta osoba bardzo cię rozczarowała i nie masz najlepszych myśli ani zdania o nim lub o niej, tak? Uważasz, że ma wysokie ego, że źle Że nie docenia tego uczucia, że nie docenia uczucia między wami, że sugeruje się zdaniem osób lub opinią osób, no, że będzie kiedyś żałować. Masz taką nadzieję tej decyzji. Tak mi tutaj karta mówi. Ta karta mi pokazuje, że co ty myślisz o nim, tak? Że on nie docenia ciebie, nie docenia tego uczucia lub ona, tak? Myśląc tylko o sobie. Po raz kolejny, nie po raz kolejny, wróć. Przy okazji mi się pokazuje tutaj karta znaku zodiaku dla części z Was baran. Przypominam, czytanie jest ogólne. Nie z każdym może rezonować, tak? Informacja dociera do osób, które na ten moment oglądają to czytanie i czują i rozumieją to, co ja do Was mówię, kochani, tak? Sprawdzamy teraz, co ta osoba myśli o Tobie. Oczyszczę tak samo, mimo że karty już oczyszczałam. Co on, ona myśli o Tobie? Co on, ona myśli o Tobie? O, myśli, że tylko tak sobie mówisz, że to jest tylko na chwilę, to jest jakiś stan przejściowy między wami. Ta osoba nie wierzy w pewne twoje decyzje lub słowa, że to, co mówisz do niego, do niej, że to nie jest prawda. Karty mi tutaj pokazują i to tak bardzo konkretnie dla części z Was, że uczucie i chemia jest ogromna, przeogromna, przeogromna, kochani. Bratnia dusza to nawet bym powiedziała, ja tu bardziej bym obstawiała relacje karmiczne. Relacje karmiczne niż bratnią duszę. I karta mi tutaj mówi, że no... I wychodzi mi osoba spod znaku raka. Osoba spod znaku raka dodatkowo. Dla części z Was jest informacja od kart o osobie spod znaku raka. Co on, ona myśli o Tobie? Ta osoba... Nie będę mówić, że się nie umie zdecydować, bo zbyt często to powtarzam. Ale Wy jakby chcecie tego samego. Oboje dążycie do tego samego, myślicie o tym samym, a w jakimś cudem nie potraficie się dogadać. Jakimś cudem jedno przeczy drugiemu. Jakimś cudem żadne z Was nie chce wziąć odpowiedzialności za tą relację lub zrobić pierwszego kroku. No tak karty pokazują. Idziemy dalej. Zobaczymy, co ty, kochana, kochany, czujesz do niego, do niej. Co ty czujesz do niego, do niej na ten moment, na tą chwilę? Co czujesz do niego, do niej na ten moment, na tą chwilę? Sprawdzamy.
Część z Was mi tu wychodzi w stanie błogosławionym. Dla części z Was karty pokazują, że część z Was może być przy nadziei tak zwanej, tak? Tęsknisz, jest ogromna tęsknota. Ja bym nie powiedziała, wiecie co? Miłość? Tak, ale wiecie co? Ale miłość taka obsesyjna nawet bym powiedziała. Taka, że nie potraficie o tej osobie zapomnieć, nie myślicie o tej osobie, jak nieraz mówię, obsesyjne myśli, sny, odczucia takie macie, że jakby przyciągacie tą osobę i czujecie tą osobę blisko siebie i przy sobie, tak? No jest miłość, jest, ale tak jak mówię, ta miłość jest bardzo taka na poziomie energetycznym, jak ja to mówię, na poziomie duszy. To nie jest taka miłość, nieraz to w czytaniach tak, ja lubię nadawać określenia moim kartom i to często mówię, że na przykład mężczyzna lub kobieta jest w karcie zdobywcy, a nie Romea. To tu tak samo ta miłość nie jest taką miłością typowo romantyczną, tak? Tak mi wychodzi w kartach dla Ciebie. Sprawdzamy, jakie ona ma uczucia do Ciebie, co czuje do Ciebie. Jeżeli chcecie takie pełne czytanie, to oczywiście ja robię też prywatne czytania typu lustro, ale to wtedy kontakt zawsze jest w opisie pod filmem. Idziemy dalej. Co on czuje do Ciebie? On, powiem Wam tak, on nie podchodzi do tego uczucia tak jak Ty. On podchodzi trochę chłodno lub ona. Trochę wyrachowanie i trochę przez własne pobudki. Przez własny pryzmat kusicie go lub ją. To jest taka pokusa, to jest taka wygoda, pokusa. Jemu jest po prostu albo jej bardzo wygodnie i ona ma do ciebie uczucie, ale to na pewno ja tu nie widzę w kartach miłości, w sensie, tak jak powiedziałam i u ciebie. Tu jest właśnie bardziej karta, że chce, że takiej władzy, kontroli nad kimś, przyciągania, tak, namiętności. I już mi się tu pokazuje dla części z Was osoba spod znaku wodnika. Także kolejny znak mi tutaj wyszedł, tak, dla Ciebie. Czytanie ogólne. No, kochani, tu jest obsesja, tu jest namiętność, tu jest pragnienie. I na ten moment ta osoba pragnie Ciebie po prostu. No, krótko i na temat, pragnie Ciebie. Tak powiem, to czuję. Jest pragnienie. Idziemy dalej. Zobaczymy jeszcze, jak Ty go widzisz. I później, jak on postrzega Ciebie. To będzie oczywiście wersja skrócona czytania, bo tych pytań jest trochę więcej. Ale żebyście mieli konkretny pogląd, jasno i klarownie, jak Ty go widzisz.
Część z Was nie chce go w ogóle widzieć. Nie chce go znać. Dla części z Was jest to osoba, partner, ekspartner, osoba, która mogła zdradzić, do której macie ogromny żal i smutek, ale mimo tego macie namiętność, przyciąganie, chemię i nawet bym powiedziała w cudzysłowiu, od razu tak powiem, że część z Was sobie myśli, Boże, jaka ja jestem głupia, tak? Że daje się manipulować, daje się wodzić za nos, dosyć tego, basta. Tak mi dla części z Was tutaj, kochani, wychodzi, tak? Ty go widzisz jako osoba, która ma władzę nad tobą. I nie tylko nad tobą, bo w ogóle nad kobietami. Osoba o wysokiej takiej energii seksualności. Ona ma nie tylko nad tobą tą władzę. Przyciąga jak magnes. Ale tak jak mówię, część z Was nie chce w ogóle widzieć tej osoby. Bardzo konkretnie karta pokazała. Zobaczymy, jak on postrzega, ona postrzega ciebie. Zobaczymy, jak wyjdzie z drugiej strony. No i jak? Karta, która jednoznacznie pokazuje, iż widzi ciebie jak obiekt seksualności, fizyczności, namiętności, wygody, manipulacji. Panna mi się pokazuje tutaj. Panna mi się tutaj pokazuje. Dla części z Was kolejny znak mi wystąpił. I jako, wiecie, ta osoba w ogóle ma bardzo podobne uczucia do Was, ale jest tak jakoś zapatrzona w siebie, ma wysokie ego i taka jest, sama nie wie, czego chce, ale może nie na zasadzie, że nie wie, czego chce. Ona dobrze wie, czego chce, tak? Tylko ona celowo coś odwleka, ona celowo manipuluje, bo ona jest wygodna. Tak mi wychodzi. Ja, kochani, zobaczę dla Was kartę radę. Kartę rady sprawdzimy. Tak jak mówiłam, zapraszam Was na mój ten drugi kanał, gdzie będą horoskopy zodiakalne. I sprawdzamy. Karta rada. Na jakiś czas karta Ci mówi, abyś powściągnęła, być może powściągnął swoje uczucia, abyś dał poczuć tej osobie, abyś na razie się jakby zablokował trochę na tą osobę, zablokowała, abyś wstrzymała się, abyś poczekała. Potrzebny tu jest na coś czas. Karta rada mówi, wstrzymaj się na razie, niech on poczuje, co to znaczy, gdy ciebie przy nim nie ma, tak? I żeby poczuł tą stratę.
Wybór tu jest po Twojej stronie, jednoznacznie. Dla części z Was karty pokazują 19, numer 19 jako kluczowy jakiś taki numer, to może być data, to może być jakiś symbol, 19, to może być data urodzenia, data 19 przykładowo sierpnia, września. Karty mogą pokazać, że 19 coś dla Ciebie się zadzieje lub 19 ktoś ma urodziny. Taka jest informacja. Ważna liczba, znacząca liczba dla Ciebie to jest numer 19, kochani. Jeszcze wiecie, co Wam zrobię? Przy tej relacji kartę intuicyjną. Kartę intuicyjną, dawno nie stawiałam intuicyjnych kart. Jedną dla Was na relację, kartę intuicyjną. Zobaczymy. Karta intuicyjna. O! Kochani, karta przepiękna. Nie rozmyślaj nad tym zbyt długo, odpowiedzi same się pojawią. Czyli jak ja nieraz mówię, na wszystko musi nadejść czas i godzina. Tak? Pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przyspieszyć. Niestety, stety, na wszystko musi nadejść czas i godzina. Dla Was też, kochani. Dla Was też. Ja Wam oczywiście życzę dużo szczęścia. Szczęścia, miłości przede wszystkim. Kochani, no co, jeżeli czytanie Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco i jesteście nowi, zasubskrybujcie mój kanał. Ja Was zapraszam serdecznie na mój drugi kanał, subskrybujcie. Tam, jak mówię, będą horoskopy zodiakalne, typowo dla znaków zodiaku. Ja się z Wami teraz żegnam. W opisie zostawię Wam ten link do tamtego kanału. Ja się teraz z Wami żegnam. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Trzymajcie się ciepło. Cześć.